No. To jest właśnie nasza, prawda, Wigilia Bractwa.
Farbę teraz damy.
Tworzymy rzeźbę parówkową. Ostatnie poprawki.
Studenci A S P
Ale ja bym się nie przyznawał, z którego bractwa jesteśmy.
Nasz mistrz, nasz mistrz rzemieślniczy kończy.
A wiecie co wam powiem? Następna Wigilia będzie lepsza. Wiecie czemu? Bo będzie dwa razy więcej produktów.
No to jest też dwa razy więcej pasztetowej niż dzisiaj, dobra.
To takie założenia noworoczne sobie dajmy.
Pasztetowa!
Tak, następna Wigilia będzie lepsza, bo będzie więcej produktów.
Z Biedronki oczywiście.
Więcej pasztetowej.
No co, to jest dobra?
Łyknij sobie!
Da? Niedobra, daj.
Za dużo, bo nie.
Ja teraz włączę.
A. Dajesz.
Mam nadzieję, że będzie...
No to się swoja, dobrze.
Włóż do tuby.
Ej, jak żeś go zapaskudził, co to jest?
Broda!
Rzedzio! Cio, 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 cio.
To musztardę ci specjalnie dałem na oczy.
Czekaj. Tak oto świętujemy nasze,
Chrupek, zjedz
Złapiesz?
naszą
Ja będę ci sobie
to, zjedz to, odgryź głowę,
Wigilię.
łapał.
odgryź głowę. Zaraz ich na początku bez zdjęcie tego normalnego, a później jak Chrupek odgryzie.
Uśmiech!
Jak to wygląda?
Proszę, twoja kula.
Dziękuję.
Nie, bo jeszcze można robić zdjęcie podczas filmu.
O Jezu, jak to wygląda, jak to wyciskasz.
Chrupek bajcaj.
No dajesz.
Dziwnie, nie?
Ale nie!
Pasztetowy. Mesjel. Piotrek wziął trochę pasztetowej i poszedł wytarł. Krzesełko. No nie, ja zaraz będę musiał iść się umyć.
No.
A tam po co? Wylisz się i tyle.
Mylisz się.
Kotek.
Jak w średniowieczu się lizali, nie myli, pamiętaj o tym.
Otóż to!
Mieli takich specjalnych ludzi, którzy nazywali się lizacze i oni ich lizali, nie?
Zapuść włosy. Teraz też tacy są.
Już nagrywa?
Nie, nie.
No cały, cały czas.
Będzie cały film edukacyjny.
Nawet jak, nawet jak cisnąłeś paszteta, to się nagrywa.
Nie, chuja słychać.
No przestaw sobie, Damian, teraz weź nowe, a to tam...
Okej, kto będzie cisnął po pasztetowej?
Co się dzieje?
No już.
Słuchajcie tekstu.
Weź ten nóż, kurde, stary.
Nóż ofiarny.
Pokażmy, że jesteśmy grzeczni.
Ja trzepię tam teraz.
Dobra, kto chce sobie zapalić?
Jeden, jeden chętny tylko.
To stwarza pytanie.
Wiecie co?
Co on robi?
Ta głowa ciężka sprawa.
Nie! Chciałeś powiedzieć...
Główka!
Zaraz będę żygał.
Penis, penis, goło.
Zjadłeś jego mózg!
O kurde, dobra.
Jedz resztę.
Nie.
No już posiliłeś trochę.
Z tym motylkiem, nie?
Ale klimaty. Wspaniałe.
Ej, gdzie jest moja kostka?
Nie filmuj tylko mnie.
Miłość, wziąłeś moją kostkę?
Yy, w moim plecaku jest.
To dobrze, to ją zostaw tam.
Dobre?
Sama.
<laughs> Jeszcze raz, jeszcze raz.
Weź ten talerz stąd.
Miałeś coś grzybowego kupić podobno, czy jak to się nazywa.
Ja to chcę widzieć, ja to chcę widzieć.
To guma nie było.
Je, je, je i do buzi. Pięknie! <laughs>
Teraz to z parówką zrób.
Parówka tak.
Jak się, prze, się Nie
Masz babcię.
Się przeciął,
palę.
Nie?
umarł.
Będzie cały filmik z tego tak piękny.
Schowaj to.
Kurwa, pamiętam, że miałem jakiś ten zdjęcie, jak małem wiejską kiełbaskę piekliśmy i wyciąłem kształt masła Mariana, nie?
Wszyscy dobrze się bawią.
I położyłem na ten,
Tylko w moją...
A potem jest to.
Filmuję tylko w moją stronę, no.
Bo jesteś najciekawszym osobnikiem.
No, marr.
Jesteś bardzo fotogeniczny i dlatego.
Wiesz, National Geographic te sprawy, nie?
Rozbierz się.
Ty, ale tak jak od głowy zaczynasz.
Czekają, aż wiesz, już zjadłeś, to teraz czekają, aż będziesz się rozmrażał, rozmnażał, rozmrażał, rozmnażał. O, Messi się obnaża już, już, już chętkę!
Już Tańczymy!
Dobra.